Medytacja na dobry początek dnia. Usiądź wygodnie. Możesz zamknąć oczy lub skupić wzrok na jednym punkcie. Weź głęboki oddech. Powoli wciągnij powietrze przez nos i delikatnie wypuść ustami. Zrób to jeszcze raz. Wdech i wydech. I jeszcze raz. Poczuj, jak twoje ciało się rozluźnia, jak każdy mięsień uwalnia napięcie. Teraz skieruj uwagę do swojego wnętrza. To jest twój moment. Czas na świadome rozpoczęcie nowego dnia. Każdy nowy dzień to nowa szansa. Nowa przestrzeń do tworzenia, doświadczania i bycia sobą. Poczuj wdzięczność za to, że budzisz się dziś z możliwością przeżycia kolejnego pięknego dnia. Poczuj ciepło w sercu. Delikatny uśmiech pojawia się na twojej twarzy. To będzie dobry dzień. Wybierasz, aby tak było. Teraz powtarzaj w myślach lub na głos. Jestem spokojny i gotowy na wszystko, co przyniesie ten dzień. Wiem, że we mnie jest siła i mądrość. Przyciągam dobre doświadczenia i pozytywnych ludzi. Jestem wdzięczny za życie, które mam. Dziś wybieram radość, harmonię i spełnienie. Każde słowo, które wypowiadasz, wypełnia cię spokojem i pewnością siebie. Poczuj swoje ciało. Zwróć uwagę na swoje dłonie, ramiona, nogi. Weź jeszcze jeden głęboki oddech. I poczuj, jak wypełnia cię nowa energia. Powoli zacznij poruszać palcami, rozciągnij się delikatnie. Jesteś gotowy. Jesteś obecny.
Z uśmiechem na twarzy otwórz oczy i rozpocznij swój dzień z wewnętrznym spokojem i siłą. To jest Twój dzień. Twój moment. Idź naprzód z lekkością i pewnością siebie. Dziękuję, że byłeś tu ze mną.
Namaste.